W dzisiejszym odcinku Kart Historii pokażemy rekonstrukcję pod nazwą Marsz Cieni, przygotowaną przez Bałtyckie Stowarzyszenie Miłośników Historii Perun z okazji siedemdziesiątej trzeciej rocznicy zbrodni katyńskiej. Stowarzyszenie Perun do tej inscenizacji przygotowywało się kilka tygodni. Z pomocą przyszło Towarzystwo Miłośników Koszalińskiej Wąskotorówki, które udostępniło wagon.
Katyński Marsz Cieni to widowisko, inscenizacja historyczna, która ma przypominać o tym, co stało się w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, w jaki sposób rozładowywano według pierwszej kategorii, bo taka obowiązywała nomenklatura, polskie obozy jenieckie w Kozielsku, Ostaszkowie i Starobielsku.
piątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Biuro Polityczne Komitetu Centralnego Wszechrosyjskiej Komunistycznej Partii na wniosek Berii wydało polecenie zgładzenia uwięzionych. Inscenizacja rozpoczęła się przy stacji Gniezdowo, gdzie polscy jeńcy zostali wyładowani z wagonu.
Руки за голову!
Быстрей, быстрей! Ciągnij oficera! Na kolena! Куда?
Руки за голову, не слышал? Какой офицер? Офицера ты буряешь, знаешь?
Куда? Куда? Давай его сюда!
Po przeliczeniu jeńców i uformowaniu kolumny tłumy ruszyły ulicami Kamieniarską i Gnieźnieńską, mijając symboliczne stacje Kozielsk, Starobielsk, Ostaszków i Katyń.
Все, товарищ комиссар!
Jeńcy z Kozielska byli mordowani w Katyniu i Smoleńsku, oficerowie ze Starobielska byli zabijani w Charkowie, a z obozu w Ostaszkowie zginęli w Twerze, pochowani zostali w Miednoje. Inne masowe groby są w Kuropatach pod Mińskiem oraz w Bykowni pod Kijowem. Pod wyrokiem śmierci podpisy złożyli Józef Stalin, Michaił Kalinin, Wiaczesław Mołotow, Anastas Mikojan, Łazar Kaganowicz i Kliment Woroszyłow. Rozkaz wykonawczy wydał Beria. Pierwsi więźniowie zostali zamordowani piętnastego marca. Masowe egzekucje nastąpiły w kwietniu i trwały do drugiej połowy maja.
Opieraliśmy się przede wszystkim na dokumentach, które zostały udostępnione. To również książka Stanisława Swianiewicza W cieniu Katynia. Dodajmy, że był on prawdopodobnie jedynym, który był bezpośrednim świadkiem wyładunku polskich oficerów na stacji Gniezdowo. Ta książka powstała później na emigracji i stanowiła taki dług Stanisława Swianiewicza wobec jego towarzyszy broni.
Шагом марш!
Głównym celem naszym wszystkich było właśnie, żeby w taki troszeczkę inny, odmienny sposób uczcić tą tragiczną w sumie dla Polski uroczystość.
Chodzi także o pewną lekcję historii dla nie tylko tutaj ludzi, którzy, którzy przyszli z ciekawości, ale przede wszystkim mam na myśli młodzież, bo to jest przecież to pokolenie, na które winno się zwracać szczególną uwagę w kształtowaniu patriotyzmu.
Военнопленный! Стой! Налево!
W Marszu Cieni szli nie tylko członkowie Stowarzyszenia Perun, ale również samorządowcy, przedstawiciele wielu instytucji, szkół i tłumy mieszkańców Koszalina.
Давай. Go!
Po dotarciu pod pomnik martyrologii narodu polskiego wyczytano nazwiska polskich oficerów.
Czerwenko! Zagierski! Dawaj!
Wyczytywani polscy oficerowie po kolei ustawiali się pod Krzyżem Katyńskim.
Michalowski! Stefan! Dubaj!
Żołnierze przykryci czarnym kirem na sygnał wojskowej trąbki wstali i ustawili się na zbiórce w miejscu tych, którzy zostali w mogiłach katyńskich.
Was wołam, skazani bez sądu za to, że byliście solą naszego narodu i przeszkodą do zniewolenia Polski. Stańcie do apelu.
Uroczystość z okazji kolejnej rocznicy zbrodni katyńskiej odbyła się w zupełnie innej odsłonie. Zamiast długich przemówień były wspomnienia członków rodzin tych, którzy zginęli w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku.
To było ludobójstwo. To był Katyń. Wymordowano tysiące polskich oficerów zabranych do niewoli przez Armię Czerwoną i osadzono ich w Kozielsku, Ostaszkowie, Starobielsku.
W Koszalinie cały czas pamiętamy. Wspominamy tysiące polskich żołnierzy z obozów i więzień, w których przebywali po zdradzieckim wtargnięciu siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wojsk sowieckich na wschodnie rubieże Rzeczypospolitej. Pamiętamy, że w lasach Katynia, także w Twerze, Charkowie i w innych znanych i jeszcze nieznanych miejscach straceń wymordowano haniebnym strzałem w tył głowy obywateli drugiej Rzeczypospolitej, ludzi tworzących podstawę naszej państwowości, nieugiętych w służbie ojczyzny.
W tym samym czasie rodziny pomordowanych i tysiące mieszkańców przedwojennych Kresów były zsyłane w głąb Związku Radzieckiego, gdzie ich niewypowiedziane cierpienia znaczyły drogę polskiej Golgoty Wschodu.
Nie udało się do dzisiaj ustalić dokładnej liczby rozstrzelanych. Szacunki mówią o około dwudziestu dwóch tysiącach zabitych.
Bez przerwy jeszcze są pewne luki. Nie, polscy historycy nie mają wszystkich list. Na przykład lista białoruska. Władze Białorusi mówią, że żadnych Polaków na terytorium ich obecnego państwa nie przetrzymywano. No są to sprawy trudne i powiem, że w tej chwili trudno jest faktycznie prognozować, kiedy dowiemy się o tych szczegółach, ale miejmy nadzieję, że to nastąpi.
Dla Mirosława Piekarskiego z Bałtyckiego Stowarzyszenia Miłośników Historii Perun ta rocznica ma również osobiste znaczenie. W wyniku zbrodni katyńskiej zginęło trzech członków jego rodziny. Do tej rekonstrukcji założył również specjalny mundur.
Jest to mundur wrześniowy z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, trochę e, zniszczony, bo musimy pamiętać o tym, że e, po pierwsze kampania wrześniowa, żołnierze przeszli kampanię wrześniową i ponad siedem miesięcy obozu. Obozu, który no nie był kolonią letnią, prawda? Także on jest troszeczkę zniszczony. Na sobie mam odznakę dwudziestego czwartego Pułku Piechoty. To jest odznaka, w której służył właśnie mój dziad, y, major Paweł Łuczak.
Pod pomnikiem martyrologii narodu polskiego samorządowcy i inni zaproszeni goście złożyli kwiaty. Pamięć o zbrodni katyńskiej obecnie służy budowaniu społecznego przekonania, iż służba ojczyźnie ma niekiedy swoją wielką cenę, zaś obowiązkiem państwa jest pamiętać o tych, którzy w imię tej służby oddali życie.